Okej, witajcie, wracamy do Morrowinda. Otworzę od razu grę, otwórz. Riven 2. I. Kuknijmy na dziennik. Rozkazy nakazują mi udać się do miasta Balmora, aby dowiedzieć się, gdzie muszę odnaleźć Caiusa Cosadesa. Aby dowiedzieć się, gdzie mieszka, muszę zapytać o niego w oberży przy południowym murze. Przy południowym murze. Dobra, no to tu jest ten łazik cały, to zwierzę. Tak wygląda.
We make a special trip just for you. Same low price.
Wyruszymy specjalnie dla ciebie. A, nie doczytałem. Okej, cel podróży. Nie, podróż. Balmora. Jedziemy do Balmory.
We make a special trip just for you. Same low price.
Okej. I przy południowym murze. To może być nawet tutaj. No tu wam powiem, tak jak w poprzednim odcinku wspominałem, że grałem już no kilka dni temu w początkowy etap tej gry. No to już nie znalazłem tej oberży pod południowym murem. A zobaczmy, czy to nie będzie to czasem. Pisze tu? Nie.
Outlander.
Tak, przybyszu. Ale gdzie tu pisze, czy... Zaraz. Czyżby w tej grze nie pisało? Gdzie jest co? <coughs> Miasto, miasto. Prowadzi nas swoimi ulicami. O. Zaraz.
Tu pewnie się nie będzie dało wejść, a da się. O, to na pewno tutaj.
If that creature visits again, I think I'll have
Small work on
Widelce po
choice words to
outside or
prawej, a noże po lewej, jeśli ten stwór
say.
inside.
znowu się pojawi. No jakieś rozmowy tu zasiadłych pewnie w tej oberży. Aha, mam zapytać o niego. Dobra, no to zapytajmy tą panią.
Any time now.
Witaj, Riven, jestem Kulumair, a to jest Balmora. Chyba się nie znamy. Czy mogę ci czymś służyć? Konkretna osoba. Żaden członek Rady Halu nie mieszka w osadzie Balmora. Niedawno Dorwan jest tu najważniejszy. Aha, <laughs> Nileno, Dorwain jest tu najważniejsza. Znajdziesz ją w salach. A nie pisze tu nic o tym Kajusie Kosadesi. Dobra, ona... A Gildia Wojowników? Gildia Wojowników ma w mieście Balmora oddział na ulicy Handlowej, na zachód od rzeki. Udaj się na północ placu przy południowym bramie, ale my by się sprzedała raczej Gildia Magów. Zobaczymy, może ktoś inny będzie coś wiedział więcej. A jak dam mapka? Teraz. Bo nie wiem. Balmora, szczęście skazańca. To teraz chyba nie jestem w tej oberży przy południowym murze. No nic, ale jak już tu jesteśmy, to
Do you have something to say, Cyrodiil?
informacje o Morrowind. Konkretna osoba. <coughs> Nie ma tu nic o Kajusie Kosadesie. O, przy południowym murze. Gdzie to jest? To plebejska oberża w Balmorze po wschodniej stronie rzeki Odaj, na południowym końcu ulicy Robotniczej. Właścicielem jest Bakola Clausius. Po wschodniej stronie rzeki, na południowym końcu ulicy Robotniczej. <clears throat> No to pewnie wschodnia strona rzeki jest tam. A jest tu jakiś kompas w ogóle?
Jakby stanąć tak. Świat. Wschód. No wschód pewnie będzie teraz tu na prawo. Dobra, okaże się, czy dobrze kompas wymyśliłem. To może być nawet to, o ile to jest ulica Robotnicza.
There is someone watching me. I can tell.
Ktoś mnie obserwuje, czuję to. Tak powiedziała moja postać. No nic, zaglądnijmy tu. O, to nie jest oberża, chyba. O, to będzie tu. Tak?
Speak up!
A właśnie, zaraz zerknijmy. Ród Halu ma tu swoją główną siedzibę. To zdaje się nie to jeszcze. Przy południowym murze. A, tak, to jest oberża przy południowym murze. Dobra. No to konkretna osoba. Gildia złodziei? Nie, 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 to ja nie chcę do gildii złodziei dołączać. Gildia wojowników. To ta pani chyba nie wie nic. O. O Kajusie Kosadesie. A jakby tu powiedzieć o nim? Jest właśnie. Ten stary dziwak. Nie mam pojęcia, gdzie się teraz podziewa. Bakola Clausius, właściciel tego lokalu, powinien wiedzieć. Dobra, no to szukamy. To szukamy Bakoli Clausiusa. Bakoli Clausiusa, właściciela.
Ugh. Disgusting.
Zapiszę sobie. Zapisz. Riven 3. Okej.
O, tutaj miałem krótką przerwę. Miałem znowu takie drobne <laughs> problemy techniczne. Co zdążyłem zrobić, czego nie widzieliście? Zdążyłem odnaleźć.
Yes?
Dowiedzieć się, gdzie można odnaleźć Caius Cosades. Zapytajmy o niego. O, trzeba wyjść z tego. Wyjść. Stary cukrojad wynajmuje mały domek na wzgórzu, na północnym krańcu miasta. Wyjdź stąd głównymi drzwiami, tylko nie górnymi prowadzącymi na taras, <clears throat> a potem po schodach do góry, tuż za schodami skręć w lewo i idź prosto aż do końca ulicy. Koniec. I zdążyłem odwiedzić tutejszego kupca, który jest
What brings you here, Imperial?
Well, what is this about?
tam. Tutaj, on tutaj tak wygląda.
You wish to speak?
Over there.
A zresztą w każdym razie
Well, what is this about?
dzięki wizycie on nie chciał nic ode mnie kupić.
What brings you here, Imperial?
Nie chciał nic ode mnie kupić z uzbrojenia i z opancerzenia, że tak powiem. Ale a tych innych rzeczy, takich drobnych, na razie nie chcę sprzedawać. One mało zajmują jakby miejsca w plecaku, a nie wiem, co mi się może dokładnie sprzydać. Ale wiem już, jak się ubrać. Założę sobie hełm. Hełm chitynowy, tak? Chitynowy hełm. Tutaj są takie rękawice fajne. Lewy karwasz niewolnika. Zdaje się, to tak. To są te na ramienniki, albo dobra. Okej. O, mam już lewy i prawy karwasz. I teraz co ja jeszcze zakładałem? Pas. Zresztą w odzieniu, co ja mam w odzieniu? Pas. I buty, i buty. Buty ze skóry necza. <clears throat> Dobra. To zdaje się wszystko. No to był efekt chyba po ubraniu tych karwaszy. One są magiczne. I idźmy szukać Caiusa Cosadesa. Schodami do góry.
Od razu w lewo i na końcu ulicy. Dobra, to zapiszę sobie. Zapisz. Okej. A ta co mi powie? A, ucieka. No to pewnie tu. Do końca ulicy. Dom jest, a tu pisze. A, trzeba poczekać na chwilę na drzwiach, nie naciskać nic, tylko poczekać, to się wyświetli. Dom Kajusa Kosadesa. <coughs> Dobra, co on mi powie? Kajus Kosades. Co? Tak, jestem Kajus Kosades, ale co rozumiesz, mówiąc, że kazano ci zgłosić się do Kajusa Kosadesa? O czym ty mówisz? Zgłoś się do Kajusa Kosadesa. Tak, tak? Twierdzisz, że nazywasz się Riven i że kazano ci zgłosić się do mnie oraz dostarczyć pakiet dokumentów? Pozwolisz, że rzucę na nie okiem? Tak, oczywiście. Tak, bardzo ciekawe. Napisano tu, że cesarz życzy sobie, bym cię przyjął na nowicjusza w organizacji Ostrza. Oznacza to, że będziesz wykonywać moje rozkazy? Moje rozkazy. Na pewno chcesz je wykonywać, Riven? Aha, no dobra, albo tak, albo nie, ale... No nie, no nie mam wyjścia, muszę dać tak. No chciałem się dowiedzieć, co to za... A tu, rozkazy, właśnie. Moje rozkazy. Aha, ale <clears throat> teraz mogę się tylko zgodzić albo nie. Tak, więc zgadzamy się. Tak. Świetnie, witaj w naszej służbie. Oto nowicjusz Riven. Należysz teraz do organizacji Ostrza. Jesteśmy otrzymajuszami cesarza w odległych prowincjach. Możesz korzystać z mojego łóżka, jeśli będziesz potrzebować odpoczynku, <clears throat> ale trzymaj się z dala od moich rzeczy, chyba że ci pozwolę. Jeśli zechcesz, nasi nauczyciele Bractwa Ostrzy udzielą ci wskazówek i treningu. Jeśli jednak ci się spieszy, mogę od razu wydać ci rozkazy.
Spytajmy o tych nauczycieli. <clears throat> Te ostrza oferują trening, nie za darmo oczywiście, jednak dla członka ich organizacji koszt będzie z pewnością odpowiednio niższy. Agentami w miejscowości Balmora są, no i tu nazwy, <coughs> Osada Caldera. To mnie interesuje na razie tylko w Balmorze. Co to jeszcze za rozkazy? O rozkazy się zapytać. Gdzież te rozkazy? Rozkazy. Przede wszystkim uważaj, nie znasz tego miejsca. Oto <coughs> 200 smoków. Znajdź sobie jakąś przyzwoitą broń, zbroję albo zaklęcie. Po drugie, potrzebujesz fałszywej tożsamości. W tej okolicy pełno jest niezależnych poszukiwaczy przygód. Może przyjmie cię w swoje szeregi Gildia Wojowników, Gildia Magów, Kult Tamriel albo Legion Cesarski. Zdobądź wysoką rangę, umiejętności i doświadczenie. Może twój wizerunek wzmocniłaby praca na własny rachunek. W każdej chwili możesz ode mnie otrzymać rozkazy. To jeszcze zapytam o Gildię Magów. Tak, i tu można właśnie albo dostaje się jakby te questy, zadania od tego Caiusa Cosadesa, który jest tam jakimiś oczami uszyma cesarza, albo na przykład mogę się zgłosić do Gildii Magów i z tego co pamiętam, tam też będę otrzymywał jakieś zadania. No nic, zapytajmy o Gildię Magów. To gildia zajmująca się sztukami tajemnymi. Tam też można zatrudnić czarodziei. Trening, towary i usługi są tańsze dla członków, a sekretarze gildii wiedzą, gdzie znajdzie się praca. Jeśli chcesz być czarodziejem, dołącz do nas i pnij się w hierarchii Tutejsza gildia magów jest pewniejsza niż gildia wojowników. Ranis Athyr jest sekretarzem gildii. Porozmawiaj więc z nią, jeśli zechcesz się przyłączyć. Jest raczej niesympatyczna, ale jej uczennica Aira jest całkiem miła jak na kaitkę. Dobra, no to co? To jeszcze te rozkazy. Dostałbym jaki rozkaz od niego. Chcesz rozkazy? Świetnie, porozmawiaj z człowiekiem nazwiskiem Hasphat Antabolis i jego siedzibą jest Gildia Wojowników w Balmorze. Zapytaj go o tajemny kult <coughs> Nerewaryjski i kult szóstego rodu. Najpierw czeka cię mała przysługa dla niego, pewnie uciążliwa, ale zrób to. Potem wydobądź z Antabolisa informację i zgłoś się do mnie.
Pewnie potem wydobądź z Antoboysa informację i zgłoś się do mnie. Dalej. Tak na marginesie Hasphat studiuje. Hasphat studiuje. Jego specjalizacja to historia Morrowind. Skorzystaj z okazji, by się czegoś nauczyć. Mam tu też jakieś księgi historyczne. Proszę bardzo, możesz z nich korzystać. Nie ma sensu uczestniczyć w tworzeniu historii, jeśli zupełnie jej się nie rozumie. Mam tutaj, proszę. Dobra, wiecie co, ja
Ah, greetings. What shall we talk about?
znowu muszę zrobić przerwę, bo zdaje się mama przyjechała, nie było jej parę dni. Ten gong, który chyba słyszeliście, to właśnie drzwi się otwierały. Dobra, to ja na chwilkę przerywam nagrywanie.